To jakby ten związek, z którego wyszłam, naprawdę mega toksyczny. Znaczy człowiek, którego oczywiście bardzo kochałam, ale związek z nim nie, mi nie służył.
Mhm.
W, jakby otworzył, jakby wyczyścił mi drogę do tego, żeby tak naprawdę pojawił się człowiek, z którym jestem do dnia dzisiejszego i z którym tworzymy fantastyczną rodzinę i rodzinę, i firmę, bo tak naprawdę we wszystkim jesteśmy, jesteśmy razem. Zresztą w ogóle firma sprzątająca z moim mężem była momentem totalnego resetu naszych, wiecie, takich oczekiwań wobec siebie, bo my się poznaliśmy właśnie w momencie, kiedy mi runęło wszystko, czyli runęła mi, runął mi pomysł na pierwszy swój właśnie biznes, czyli odchodzę, wiecie, z korporacji, idę na swoje, będę robiła swoje. Ja wtedy miałam pomysł, że będę prowadziła agencję reklamową. Wydawało mi się to bardzo proste i jako osoba kreatywna po prostu powinnam mieć zlecenia. E, ale i nawet zlecenie pozyskałam, wiecie, to, to, i to całkiem dużej firmy, tylko wtedy mm, zapomniałam o tym, że jednak w każdym biznesie jest ważne coś takiego jak dywersyfikacja portfela klientów. I to, że pozyskasz jednego dużego klienta na ogólnopolską kampanię mediową, nie oznacza, że ten klient zapłaci ci w terminie i że będziesz w stanie uregulować po prostu swoje, swoje zobowiązania.
Mhm.
I, i ratunkiem tak naprawdę przed totalnym bankructwem było to, żeby właśnie stworzyć firmę sprzątającą, którą tworzyliśmy z moim Pawłem.